Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj mam coś, czego dawno tutaj nie było. A powiem szczerze, ta konfiguracja podoba mi się bardzo. A biorąc pod uwagę jeszcze dodatkowo ceny paliw na stacjach benzynowych, podoba mi się jeszcze bardziej. Zapraszam na krótki film. Kia CEED Kombi. Zobaczcie na ten grill, jak on fajnie wygląda. Wersja plug-in jeden sześć benzyna wolnossąca z silnikiem elektrycznym, w sumie zespół napędowy ma sto czterdzieści jeden koni. Sześciobiegowy dwusprzęgłowy automat. Wersja wyposażenia BusinessLine z pakietem bezpieczeństwa, czyli aktywny tempomat, czujnik martwego pola, monitorowanie ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. Kolor Yukka Steel Gray, czyli dopłata za lakier metalizowany. Cena cennikowa sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych brutto. Okres oczekiwania na dzień dzisiejszy na taką konfigurację na plugina do pół roku. Jeśli, jeśli ktoś byłby zainteresowany tak zwanym wtyczkowozem, który jednak mimo wszystko ma jeszcze napęd hybrydowy, który ma jeszcze jednak mimo wszystko silnik spalinowy, to proszę bardzo, zapraszam. To jest gniazdo mocy. Możemy jeszcze jedną rundkę zrobić z odpalonymi światłami pozycyjnymi. Co powiecie na ten kolor w Ceedzie Kombi? Co powiecie na plugina w kombiaku? No Podoba mi się. Felga siedemnastka, ciemne szyby, w pełni LEDowe reflektory, P H E V, kolor Yukka Steel Gray, kierunki również LEDowe. Tu mamy wlew paliwa. A, bo to się ze środka otwiera, zaraz wam to pokażę. W pluginie jest trochę inaczej niż w normalnej benzynie. Pełen L E D. I ten grill, który najbardziej odróżnia tą wersję. Fajny, co? Tutaj na dole mamy radar do hamowania do aktywnego tempomatu. Kolor Yukka Steel Gray. Cena cennikowa sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych. Zajrzyjmy do środka. Pełna elektryka. Wszystko wykończone na miękko. Tutaj mamy otwieranie właśnie wlewu paliwa. Proszę.
Tu mamy harmonogram ładowania albo uruchamianie tego harmonogramu ładowania ustawionego w komputerze. Tu mamy czujniki martwego pola, asystent pasa ruchu poziom pierwszy. Mm, tu jest wtyczka bezpieczeństwa od immobilizera, jeśli by się rozładował, czyli te pastylki, które ostatnio pokazałem, za chwilę Wam je również pokażę. Kierownica wielofunkcyjna, podgrzewana, podgrzewane fotele, tapicerka półskórzana. Tak wygląda w wersji BusinessLine. Sufit w BusinessLine jest szary. Podłokietnik przesuwany ze schowkiem. Konsola z roletką. Tutaj mamy te pastylki, które są nam niezbędne do uruchomienia. Ta pastylka oczywiście, jeśli leży nieaktywna, to się usypia, żeby nie rozładowywać baterii. Zajrzyjmy do tyłu. Sporo miejsca, podłokietnik, dwa cup holdery, kanapa dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Mamy tunel, dwa isofiksy po bokach, kieszenie w oparciach foteli, nawiew dla pasażerów tylniego rzędu. Tutaj mamy również gniazdo ładowania urządzeń przenośnych dla pasażerów drugiego rzędu. Kamera, duży bagażnik. Co prawda mamy tutaj znacznie mniej schowków, ten duży tutaj zostaje, to jest kabel, ten podstawowy fabryczny, zestaw naprawczy, gaśnica, trójkąt też gdzieś tutaj jest, tutaj. Tam dalej są akumulatory, czyli obstawiam pojemność bagażnika w tej chwili czterysta trzydzieści siedem litrów, czyli jednak prawie dwieście litrów to są te schowki pod podłogą w Ceedzie Kombi. Ale on i tak jest spory. Tu jest gniazdo ładowania urządzeń przenośnych, yy, zapalniczki, zaczepy trzy na zakupy. Tutaj jest miejsce, można też schować roletę, jeżeli byśmy chcieli oparcia położyć. Tutaj mamy akumulator rozruchowy dwanaście woltów. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, kogo ktoś by potrzebował takich informacji, proszę bardzo. W pluginach jest normalny akumulator. Mało tego, nawet w elektrykach jest normalny akumulator dwanaście woltów. Nakładki progowe.
Deska jak we wszystkich Ceedach taka sama, duża nawigacja z dostępem do internetu z aplikacją Kia Connect przy samochodach z napędem plug-in. Regulacja wysokości, tu jest regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. Przy samochodach z napędem plug-in ten, ten Kia Connect naprawdę robi robotę ze względu na to, że możemy sobie w czasie rzeczywistym sprawdzić poziom naładowania akumulatora. Możemy zdalnie wystartować ładowanie z poziomu aplikacji lub zatrzymać. Możemy też sprawdzić, na jakim etapie jest nasze ładowanie, jeżeli zostawiliśmy samochód pod ładowarką. Mało tego, dostajemy powiadomienie, że ładowanie zostało zakończone. Film a propos aplikacji Kia Connect dla samochodów z napędem plug-in wkrótce. Zajrzyjmy na razie do środka. Tu mamy cyfrowe zegary, jak to w poliftowym Ceedzie plug-in. Zasięg na prądzie pięćdziesiąt jeden, jeśli wyłączymy nawiew, mamy pięćdziesiąt pięć kilometrów. Ale nie wyłączymy, bo jest ciepło. Czyli do pięćdziesięciu jeden kilometrów ten samochód przejedzie na prądzie. Wiadomo, można również włączyć albo tryb automatyczny, czyli on sam będzie przełączał między, mm, między napędem elektrycznym a napędem hybrydowym, albo można wyłą-, wymusić na nim tryb hybrydowy i on wtedy domyślnie jedzie na silniku spalinowym, a elektrykiem sobie wspomaga. Filmiki a propos jazdy, e, pluginem w mieście, poza miastem już były na tym kanale. Jeśli ktoś jest zainteresowany, co prawda były to filmiki, e, X-Ceedem w pluginie. Ale jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do odszukania, do obejrzenia filmów. Jeśli ktoś będzie miał kłopot ze znalezieniem, piszcie w komentarzu, to postaram się odszukać i wrzucić link do tego filmu. Bo powiem szczerze, że w XCeedzie ten napęd i w Ceedzie ten napęd się naprawdę sprawdza i na przykład jadąc sobie w trasę autostradą stała prędkość sto czterdzieści, to myślę, że śmiało można przyjąć spalanie gdzieś na poziomie pięciu litrów. Oczywiście pod warunkiem, że wyjeżdżamy z naładowaną baterią. Dwustrefowa klimatyzacja. Tu jest trochę inaczej, bo przycisk auto mamy tutaj w tym, czyli ten przycisk w środku jest tutaj, wyświetlacz jest aktywny, tak samo tutaj synchronizacja. Odparowywanie przedniej szyby, podgrzewanie tylnej szyby, lusterek zewnętrznych, nawiew dla pasażerów, tylko to znamy z hybryd i pluginów. Tu jest indukcyjna ładowarka, podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica. Ustawimy od razu, możemy włączyć Kia Connect.
Tu mamy dwu-, drugi poziom asystenta pasa ruchu. Co ważne, jeśli przez przytrzymanie, jakby przytrzymamy ten przycisk, to wyłączymy całkowicie asystenta pasa. To dla tych, którzy nie lubią jeździć z systemami elektronicznymi. Zobaczcie, on jest domyślnie zawsze włączony. Przez przytrzymanie przycisku wyłączam go na jedną jazdę. Więc nie trzeba wcale wchodzić w menu komputera, wystarczy zrobić to właśnie tym przyciskiem tutaj na kierownicy. Też ktoś mi podpowiedział w komentarzach. Nie wiedziałem, dziękuję. A jak już coś się dowiedziałem, to staram się dzielić tymi informacjami. Tu mamy włączenie kamery, tak wygląda kamera w pluginie. Albo tak. Możemy jeszcze ustawić godzinę. Zaraz jeszcze zmienimy język. Jest polski, proszę bardzo. To było chyba na tyle. Czyli plugin jeden sześć, wolnossąca benzyna plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma sto czterdzieści jeden koni. Zasięg na elektryku do pięćdziesięciu pięciu kilometrów w kombi. Mało kto wie, że w trybie sport on też, mm, że tak powiem, więcej wiadomo paliwa zużywa, ale wtedy też szybciej się, e, ładuje i potrafi sporo naładować tą baterię trakcyjną. To tak jako ciekawostka. Co powiecie? Ktoś pytał, czy BusinessLine ma podświetlane klamki? Tak, ma, proszę bardzo. Co powiecie na Ceeda Kombi z napędem plug-in w wersji BusinessLine, kolor Yukka Steel Gray, cena cennikowa prezentowanego egzemplarza sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych, okres oczekiwania do pół roku. Felga siedemnastka, mogę Wam ją z bliska pokazać. Podoba mi się ta felga. Powiem szczerze, nie wiem, czy ona nie jest ładniejsza niż nawet osiemnastka w wyższych wersjach. Światło do jazdy dziennej. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę, jak to tam wygląda. Znajdziemy tam jednostkę napędową z Niro przede wszystkim. Elektryk, silnik spalinowy. Wygłuszenie pod maską jest, proszę bardzo. To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Dobrego dnia Wam życzę. Tradycyjnie proszę o łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.